Witam Was serdecznie z tej strony Kamila i w końcu udało mi się przejść misję trzecią kampanii drugiej. Nie patrzcie na to, jak wyglądam, po prostu jestem chora. Powiem Wam szczerze, że to był tragizm, tragizm, łzy i cierpienie. To, co ja po prostu się tam narobiłam, to głowa mała. E, także zapraszam Was na kolejny odcinek ym, o właśnie misji trzeciej z kampanii drugiej, bo naprawdę warto zobaczyć ten chaos. Okej, podejście trzecie, już teraz wiem co i jak, więc lecimy dalej i podbijamy. Nawet nie zdążyłam nim strzelić. No nie, nie zdążyłam uciec. Ehm, dobra, ja już chcę, ja już chcę za szybko po prostu. Już za długo gram w tą misję, już za bardzo mi się śpieszy. Mm, już tak, już jestem zdenerwowana, także sorry, ale na dziś kończymy i wiem, że tak rozgrywka była żenująca. Witam Was ponownie, kończymy dzisiaj, mam nadzieję, tą misję, która już po prostu... E, która po prostu już mi krew psuje. Bez sensu. Tak, na pewno chcę zakończyć grę i chyba przejdę ją od początku. Okej, lecimy dalej e, z misją trzecią, kampanii drugiej. E, I kwestia jest taka, że już byłam tak wkurzona na tą misję, że musiałam sobie na YouTubie <laughs> znaleźć kogoś innego, kto przechodzi tą grę. I znowu nauczyłam się bardzo ciekawej rzeczy, na którą wcześniej nie zwracałam uwagi. Mianowicie, po pierwsze można sobie tutaj wziąć automatyczną walkę, co wydaje mi się często bardzo dobrym e, sposobem, gdyż no ja średnia jestem w tej walce. A po drugie, e, bardzo ważne jest, co jest bardzo ważne? Bardzo ważne jest, nie mogę się znaleźć, a sprzedawca artefaktów, żeby sobie wyrównać szanse z tym moim wrogiem. Ale ja też już mam trzynastkę, więc ja y, po prostu muszę ją dodatkowo, wiecie, yy, stuningować. Także tak. Rozpoczynamy sobie misję trzecią po raz kolejny.
Katarzyna,
To już było w poprzednim odcinku, więc bez sensu. Mm, sprzedawca artefaktów, dziesięć tysięcy. Nie, jednak wolę chyba grać innymi. Cześć, cześć, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj rozpoczniemy sobie po raz, <laughs> po raz setny podejście do misji trzeciej. Wy na YouTubie widzicie odcinek, gdzie przeszłam drugą już misję z tej kampanii Podziemia i Diabły. No i początek trzeciej, który w sumie dobrze szedł, ale potem nagrywałam, nagrywałam, przegrywałam, wkurzałam się i to tak trwało mniej więcej trzy dni. I to jest już moja ostatnia, ostatnia yy, szansa na przejście tej trzeciej misji. Naprawdę, przechodziłam ją i tym, i tym, yy, próbowałam na różne sposoby i to jest ostatni raz. Także zaczniemy sobie. Dobra, nie mam już cierpliwości, więc lecimy na szybko. Yy, zainspirowani właśnie YouTube'em. Powiem wam szczerze, że to był tragizm, tragizm, łzy i cierpienie. To, co ja po prostu się tam narobiłam, to głowa mała. Nie mam pojęcia, jak znalazłam się w pewnym miejscu, w pewnym sejwie, w którym byłam, bo dużo filmików nagrywałam, kasowałam, nagrywałam i znowu kasowałam i tak w kółko, ale udało mi się, udało mi się w końcu to przejść i powiem wam szczerze, że no myślę, że z tydzień od Heroesów to sobie muszę <laughs> odpocząć, zanim zacznę kampanię numer trzy. Pozdrawiam. Okej, jeszcze raz podchodzę do tego. Mam inny pomysł. Tu mam dwa tysiące, mam dwa tysiące. Hmm. Sprzedam wszystko to. Wszystko to. Wszystko to. Wszystko to. I pokupuję jeszcze trochę wojska. Tutaj już nic nie mogę kupić. Tutaj jeszcze trochę mogę kupić. Ale to za dzień.
Tamten sobie leci. I teraz tak. To mogę kupić i jeszcze mogę sprzedać znowuż to. To nie. To. To sprzedam. Mm. A tutaj kupimy. Aha, nic nie mam pieniędzy. A to za jeden dzień. Gdzie on sobie leci? On sobie tam leci. I tutaj sobie kupimy tych. Tylko na tyle mnie stać. Co ja mogę jeszcze sprzedać? I nim polecę tu. Podaj wszystko tamtej. I będziemy uciekać. Taki mam plan.
Tego, tego pójdziemy na stracenie. To może sobie jeszcze dokupimy trochę tego, tego wojska. Jeszcze mamy jakiś hajsik. Okej. On sobie będzie tam czekał. Tutaj garnizon jest pusty. I tak, zapiszemy sobie i zobaczymy, co on zrobi. Stoi cały czas. Więc tym pójdziemy sobie tu. Tym pójdziemy sobie tu. I tym tu. I teraz zobaczymy, co on zrobi. Stoi. No to my prosto tu.
Co on zrobi? O Boże. Udało mi się zwyciężyć. Zwyciężyć. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Zobaczymy, co zrobią. Jeszcze nikogo nie wysłałeś. Okej, zobaczmy. A, wyszedł. Wziął wszystko. I my go teraz, słuchajcie, ciap. I gratulacje, Kamila, w końcu zdobywasz Steadwick i odnosisz zwycięstwo po wielu, wielu, wielu próbach. A to trzeba było wziąć na sposób, na sposób, który dzięki YouTube'owi znalazłam i dzięki temu, że już byłam tak wkurzona, że już miałam tą grę wyłączać i powiedzieć sobie dosyć, nie zrobię, nie przejdę tej misji trzeciej. Ale mówię jeszcze raz, jeszcze raz. Brawo!